Dzisiejszy dzień każe nam zajrzeć za kurtynę nieba. Człowiek przechodzi przez trzy etapy życia. Najpierw przez dziewięć miesięcy żyje pod sercem mamy, potem przebywamy w tym doczesnym świecie zwykle kilkadziesiąt lat i wreszcie trzeba ten świat opuścić i wejść w ostatni etap, który zwie się wiecznością. I tak jak ten doczesny świat jest miliardy razy wspanialszy i piękniejszy od tej ciasnoty pod sercem naszej mamy, tak niebo nieporównywalnie przewyższa piękno świata doczesnego. Pan Jezus mówi, ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie zdoła pojąć to, co przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. Dzisiaj wspominamy wszystkich niebian, czyli tych, którzy są w tej krainie wiecznego szczęścia. Niektórych znamy po imieniu, ale tylko nieliczni są kanonizowani czy beatyfikowani. To tak jak z armią, która wygrywa bitwę, ale niektórzy z żołnierzy otrzymują ordery, ale do zwycięzców należą wszyscy, podobnie jak w sporcie, kiedy drużyna wygra mecz piłkarski. Z niebianami można być w kontakcie. Ich interesuje nasze życie, ale głównie pod tym kątem, żebyśmy kiedyś dołączyli do nich i przebywali w tym samym miejscu. Dlatego do świętych się modlimy, bo są w bliskim kontakcie z Panem Bogiem. I pamiętajmy, że w niebie nie pójdziemy na emeryturę. Święta Faustyna usłyszała od Pana Jezusa: wybrałem Cię na sekretarkę mojego miłosierdzia w tym życiu i w wieczności. Ona nadal kontynuuje swoją misję. W niebie otrzymamy nowe zadania, bo człowiek jest szczęśliwy, gdy jest twórczy. Ale dzisiejszy dzień nas, ludzi wiary, wzywa do radości. Nie mamy się co smucić. Jeśli żyjemy, żyjemy dla Pana, a jak umieramy, to nie umieramy dla firmy pogrzebowej, dla grabarzy. Umieramy dla Pana, idziemy w nowe miejsce. I to jest potęga wiary. Kiedyś na pewnym pogrzebie czysto świeckim słyszałem słowa pewnej osoby, że jednak dobrze jest w coś wierzyć, że jest coś potem, bo inaczej to wszystko byłoby bez sensu. My wierzymy Chrystusowi. On nam powiedział, że przyjdzie, przygotuje nam miejsce i zabierze nas do siebie, a niebo nazwał domem. Panie, spraw, abyśmy wszyscy zwrócili tam, skąd przyszliśmy, do domu Ojca. Amen.